Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Ice Age Adventures. I jak widzieliście, poprzedni odcinek został podzielony na dwie części, ponieważ wyszło mi ponad pół godziny. Stwierdziłam, że no nie ma bata, nie będę tak długiego odcinka puszczać. Poza tym nie chciał mi przejść przez, pro- <laughs> przez mój program do nagrywania, yy, bo był za ciężki dla niego. I te osiemnaście minut pierwszego odcinka to były trzy gigabajty. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam tak ciężki odcinek, także nie dziwię się, że mi yy, nie chciało iść.
I'd rest my feet there.
Tutaj mamy już powiększone, tutaj już mamy wszystko dobrze zrobione. Ten też jest powiększony, też jest powiększony. Okej, let's see nasz event. Okej, don't worry. Clear as many ro red rocks. Uuu. Ej, halo? Czy ja nie miałam żadnego miejsca? Ale mi się teraz smutno zrobiło. Widzieliście, jaki miałam rank? A, ten... Du, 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 to jest.
Let's go save our friends.
Smutno mi się zrobiło. Bo wiecie...
Careful, guys.
Mm,
We don't know what's out there.
Czekajcie, aż mi się ciężko ten... Starałam się jak mogłam. Dawniej tak było, że wiecie... sto po sto mi bierze. Hm. No, na pewno... O, tutaj mamy dużo red rocksów. To sobie poczyścimy całe to. Dawniej faktycznie się coś wygrywało.
On it.
No trudno. Nie można mieć wszystkiego w życiu.
Off to work I go.
Dobra, zmniejszmy trochę tego. <clears throat> Widzicie, to szybko wpada. Zrobimy sobie tylko dzienny cel.
Find a shell, win a prize.
No i co? No i teraz widzę, zbieranie orzeszków jest sto razy trudniejsze. Super! O, już myślałam, że nagrody nie dostanę. Dobra. Jednak dostałam. Zwracam honor. Tu jest dużo czerwonych skał. Chodźmy sobie jeszcze tu, pozbierajmy, bo też muszelki sobie zbierzemy do tych dwudziestu ośmiu
Too much in the way.
Bingo.
tysięcy, żeby, wiecie, mm,
They ain't that big.
żeby co? Powiększyć naszą wyspę, to raz. A dwa, e, <clears throat> przepraszam, dzisiaj muszę w te
Good thing I ate my berries.
See, this is why your brain.
horny zagrać, e, rogi, żeby tam, wiecie, e, móc odblokować dalej wyspę.
It's big. I'm bigger.
I przykro mi, bo nie zbierzemy w takim wypadku tego szczurka jednego za pięćdziesiąt diaksów, diaksów,
Are you crazy? I can't get over there.
It's gonna require my special.
orzeszków. No ale mi się ciężko żyje się dalej.
I can't get over there till I clear a path, silly.
Okej. Już nam się powoli kończy ten.
Right. Here we Unless I grow wings and fly, I can't get over
<clears throat> Jagody nam się kończą. Zawsze zapominam. Halo? No, czy ja dostanę nagrodę? Dostałam nagrodę. Masz szczęście, następnie jest przy czterdziestu. No dobra, wracamy na razie.
Adventure, here we come.
Kurde, ale mi się smutno zrobiło. Nie mogę się skupić na odcinku. Eee, tu zebrane. Nic więcej w sumie nie możemy zrobić. Tu jest jeszcze ta kulka taka do odkopania. Tu jest jeszcze kulka do odkopania. Czy jest jeszcze coś? Nie ma. No to <laughs> tutaj popłyniemy na chwilę.
We meet again.
Okej, chwilę tam byłam i teraz wracam znowu na czwartą wyspę. Po to, żeby... Przepraszam, do dwudziestu ośmiu tysięcy dobić.
Here we go.
No, chyba pójdziemy w tę stronę. Na razie tylko tak. Raz, dwa, trzy. Dobra, nie dobijemy teraz, bo nie mamy na tyle, wiecie. Ale nie ma tego złego, co by mi na dobre nie wyszło.
Shell, win a prize.
Dobiję to trawą. Jakkolwiek źle to nie brzmi. E, a później sobie te Red Rocksy zniszczymy w ramach tego challenge'u, jak tylko uzbieram więcej, e, wiecie, jagód, bo bez jagód no, ja nic tu nie zrobię wiele.
Clamshell? Peekaboo, what's in you?
Potrzebuję sto jagód na raz, no to około dwieście pięćdziesiąt powiedzmy jagód mogę zniszczyć jedną red skałę. A dwieście pięćdziesiąt jagód, no to tak, no, no zbiera się chwilę. E, dobra, mamy dwadzieścia osiem tysięcy. Halo? Już się wystraszyłam, że mi się coś ztegowało. Dobra, i za dwanaście godzin będziemy mieli odblokowane. Okej. Jak widzicie, loguję się w trakcie dnia i let's see, mamy w środku dnia coś, co moim zdaniem powinno być na początku. Okej, zbierzmy wszystko, co tu jest do zebrania. Dawno mnie nie było. E, okej, orzeszek nam wpadł. Tutaj mamy tak, tutaj mamy tak, tu mamy to. Dobra, chyba wszystko się zgadza. Idziemy sobie poniszczyć um, te skały takie, ale najpierw sobie właśnie zniszczę tutaj troszkę.
Ooh, how adventurous.
Ojejku, wybaczcie, późna pora jest. Dobrze, tu wylosowaliśmy jagódki i pójdziemy sobie na czwartą wyspę oraz sprawdzić, czy na innych wyspach nie mamy czegoś do ogarnięcia. Przecież ja miałam po rogi, rogi biegać. Dobra, dobra, ogarniemy to, ogarniemy, nie martwcie się. Pójdę biec po róg.
Careful, guys.
Okej, tutaj nie mamy, ale sobie zniszczę wszystko.
We don't know what's out there.
Tak po prostu, żeby mieć, wiecie, więcej yy, tych muszelek. Dobra, tutaj niszczymy wszystko. I też mi się przydadzą muszelki.
Tiny.
Ej, widzę, że mamy w stu procentach ukończone, dostajemy dwa orzeszki. E, I mój rank jest żaden, czterdzieści pięć. Pff, ja nawet nie próbuję. Tak wam powiem, ja nawet nie próbuję e, się zbliżyć do takiej potwornej ilości. Ja mam czterdzieści pięć, a tam potrzeba przynajmniej dwieście. Podziękuję. Ja sobie tutaj poniszczę takie proste rzeczy. Takie małe skałki, co mi się przyda. Tutaj prawda wszystko pięknie śmiga. Tu też. Dobra, wracamy. Wracamy, lecimy zobaczyć, czy mogę tam coś tam, wiecie, <clears throat> odkryć nowego. O matko, wybaczcie. Musiałam sobie odkaszlnąć. E, Okej, let's see. Tutaj nie ma żadnego stworka, tu też nie ma stworka. Tu jest tylko to. A tu potrzeba dalej tych
All right, folks, how can I help?
hornów, więc um, co, wracam chyba, chyba wracam. Czekajcie, jeszcze zawitam, bo tu mam nową wyspę, nie? Czy tutaj coś w sumie jeszcze zobaczymy i jak nie, no to wracam zdobywać te horny. Tylko, czekajcie, zobaczcie, ale mam tak poukładane rzeczy pod biurkiem i się boję, że mi spadną. Dobra. Y, tutaj raz.
Tutaj świeczka. Tu potrzebuję diaksów.
Hey, how can I help?
Yy, tutaj jest nasz stworek. Mogę do tego stworka? O, mogę do niego iść. Dobra, próbujemy. Okej, to chyba było proste, chociaż bardzo dużo kulek nam się porobiło, tych takich fajnych.
Oh, look how cute they all are.
<clears throat> No i zobaczmy, aardvark. <gasps> Mamy skończoną rodzinę, super. Okay, complete rodzina aardvarków. Tym samym mamy dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt śnieżnych stworzonków.
Be safe.
Dobrze, dobrze. Teraz tak, zniszczymy to i otwórzmy tą złotą.
They ain't that big.
No halo, otwórzcie tą złotą. Okej, dwieście tych, no super, całe życie na to czekałam.
Still got it.
Tutaj mamy osiemset berisków, siedemset berisków, bardzo fajnie. Tutaj idziemy otworzyć to.
Say hello to eleven. Off to work I Finders keepers.
I teraz, y, panie Sidzie, proszę to otworzyć, te dwie. No co to jest? Otwórz to, Sid. Aha.
Lucky day.
Ja myślałam, że to coś cennego, a to pff. Ale tu i tak musimy iść, co nie?
Let me show you how a mammoth gets its art.
To chodźmy. Raz, dwa, trzy, cztery. O, tak sobie przejdziemy tutaj. Hmm, chyba jednak górą musimy iść, tak czuję.
I got this.
Nie wiem, czy się dostaniemy.
I come equipped with two items.
Raz, dwa.
Big. I'm bigger.
Dobra, teraz złote. Dostajemy ten taki.
Nice. Let's keep collecting these.
O, i teraz złoty. Dobra, dostaliśmy się, udało się.
Great find.
dwieście. No i teraz moje pytanie, co ja tu potrzebuję?
I can't get over there till I clear a path, silly.
Co? sto. I to jest cała wyspa. Czekajcie, bo ja nie wierzę. Albo on, albo on. Co?
Not a chance. We gotta clear a path.
No powiem tak. To nie byłoby niemożliwe, gdyby wykrywanie tego miało jakiekolwiek przełożenie na rzeczywistość.
Unless I grow wings and fly, I can't get over there.
Tak wam powiem.
Ooh, how adventurous.
A nie ma. Bo sami widzieliście, na jednym z odcinków dobiłam naprawdę fajny wynik i na następny dzień nie miałam nic. A nie wierzę, że w trzy godziny ktoś był w stanie mnie zepchnąć na sam dół łańcucha pokarmowego. Dobra, nieważne. <clears throat> Lecimy. W zasadzie ja lecę, biegnę wiewiórką. Zdobywać rogi. Super. Tym razem nie chcąc się skłap. To akurat była moja wina. Zobaczmy, czy ja w ogóle dzisiaj mogę wylosować. Mogę dzisiaj, no dobra.
Ojejku, nie chcę ci skłon. Nie klikło mi palca. Ale i tak poszło nam bardzo ładnie. Wciąż brakuje nam jednego roga, byłoby bardzo zacnie, gdyby się wylosował. Ja nie patrzę, ja nie patrzę, ja nie patrzę. Mm. Mhm. No, tak myślałam. Myślałam, po co ma się wylosować coś fajnego. Jakiś bullshit. Nie mogę po prostu w to uwierzyć. Orzeszek, ale podoba mi się to, że dostajemy orzeszki z ziemi. Może tak zostać. Tak do stu dwudziestu orzeszków, bo tyle potrzebuję. No. Idź, maluszku, idź, bo muszę wygrzebać tą jagodę. Tu też. No co, biegnę jeszcze raz. Nie mam wyjścia. Kurczę, niestety mnie skuło, ale jest całkiem zacnie, poza tym, że nie mam rogu. Mam wszystko, tylko nie mam rogu. Ale za to znowu mam muszelki, super. Bardzo się cieszę, to jest to, czego mi najbardziej brakowało. Okej. Okay. Ja po prostu już jestem nawet zbyt zmęczona, żeby sarkazm mi wyszedł. Jeszcze mi się gra przeładowała. Ja nie wiem. Ale tu mogę? A spróbujmy raz, może. Proszę róg, proszę róg, proszę róg, proszę róg. Potrzebuję rogu. Nie chcę żadnych pierdziczonych muszelek. Hmm. Dobra, biegnę jeszcze raz.
Dobra, to musiało się tak skończyć. E, no powiem szczerze, bardzo ładny rekordzik nam wpadł i wpadły nam w końcu te nieszczęsne, okropne rzeczy.
What's this?
Losujemy sobie teraz, zobaczymy co. Jak mi wiecie, jakiś róg czy coś, to się to po prostu tak się wkurza. Tak się wkurza, przez R normalnie się wkurza. Ale dobra. Nie. Nie. Dlaczego tyle biegu i tu takie głupie muszelki? To jest naprawdę nic nie warte. Dobra. Hmm. A, możemy iść odblokować wyspę, sorry, że jestem taka przytagowana, ale to chyba nie ta wyspa.
Let's go save our friend. Welcome to We're on our way, little guy.
Dokładnie to nie ta wyspa. Wróć.
Just as soon as we clear a path to you.
trzydzieści pięć diaksów mamy. To jest ta z liskiem. Okej, let's see. Możemy to odblokować. Dobra, weźmy to. Zakręćmy. W sumie, co mi szkodzi. I odblokujmy tu za godzinę.
Hey, how can I help? Good job, little buddies.
I tutaj będzie, nie wiem ile, ale jeśli ten, to weźmiemy tego ptaszka.
Gotta chop down some trees to make a path.
I tu jest lisek tylko, dobra. No bo nie ma co moim zdaniem kombinować, bo jeszcze przedobrzymy.
Water.
Tutaj już są tylko ekskluzyw, tutaj możemy popłynąć, a ja nie chcę, najpierw chcę to skończyć, wiecie? Tak mi się wydaje, że to będzie spoko. Okej, ale... Ojej. Nie wiem, czy chcę... Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Może jeszcze dzisiaj to nagram. Bo tak się zastanawiam, czy kończyć, czy nie kończyć. Ile czasu mi zajdzie ten, ten filmik? Nieważne. Dobra, w razie czego znowu go podzielę. Wracam już następnego dnia, bo wczoraj już mi się nie chciało <laughs> nagrywać. Też stwierdziłam, że w sumie nie mamy co zrobić. Check-in, zalogujmy się. Nie mamy co zrobić. Tia. No rewards. Ostatnio też nie dostałam i to było bardzo niemiłe. Okej, blue shells, czy tam clam shells, nazwijcie. Mówcie jak chcecie. Um, tak, pozbierajmy sobie wszystko i pójdziemy na tę część wyspy, która nam się odblokowała. <clears throat> Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby się tym zająć. Jak na razie mamy miejsce dla zwierzaczków. O, biały, biały, niebieski token. Mm, więc bardziej, nie wiem, będziemy mogli co innego inwestować. To nam się chyba otworzyło.
Ooh, how adventurous.
A tam to w ogóle możemy nową wyspę odblokować.
Welcome to Topia!
Dobra. Może być wszystko pokręćmy, żeby było pięknie. Tutaj, o, jeszcze tym i możemy otworzyć nową wyspę. Świetnie. I tutaj do pani ptaszka dwadzieścia pięć.
Need any help?
No spoko. Chcę.
All right, folks. Good job, little buddies.
Zniszczmy to, zniszczmy to na razie. Albo w sumie jak już tam weszłam, to chodźmy panią ptaszka uratować.
Off to work I go.
Aha, same beriski, no dobrze, dobrze,
Now that's what I call a win.
Got it?
dobrze. No.
And that is why we explore.
Mogą być i beriski. Moim zdaniem przy takich tych to powinny być beriski na przykład po pięćset. Przy takich złotych tych.
Now that, don't move.
Dobra, i idziemy ratować panią ptaszek.
I'm coming.
I właśnie na ten moment czekałam. Żeby ustawić kuleczki, tak? Żeby nam wszystkie serduszka poszły. Pięknie. No i co? No, no ptaszka, no. Nie oszukujmy się. Eee, w takich sytuacjach, kiedy mamy odblokowanie za orzeszki, a raczej, ojejku, przepraszam, ta teoria jest łatwa. Dzieciaczek chyba będzie w tym, nie? Do kręcenia, więc dzieciaczek będzie za darmo. <clears throat> Continue.
Be safe.
I dostajemy trzy tokeny, okej. No to idziemy, idziemy niszczyć dalej, bo trzeba się dostać do kolejnych małych istotek, które potrzebują naszej pomocy.
Is gonna require my Too much in the way. Clamshell. Peekaboo, what's in you?
Przy okazji wpadną nam te srebrne clamshells, czy jak tam zwał, tak zwał. Ja sobie poniszczę wszystko, co nie zabiera mi po prostu całej mojej, e, mojego borówkowego portfela, tak to nazwijmy.
Yeah, no problem.
<laughs> Nie wiem, jak to określić. I idziemy otworzyć złotego clamshellsa.
Professional coming through.
And that is why we explore.
Aha, same te. No dobra, o, tu mamy liska, no dobrze.
Are you crazy? I can't get over there.
Dobrze, dobrze.
Finders keepers.
Mm, wszystko poczyśćmy. Raz, dwa.
On it.
O nie, tam trzeba będzie wejść. Widzę z ciężkim tym. Dobra. No to na razie zniszczmy te, bo one nie zajmują jeszcze jakoś dużo.
Let's do this.
Tego też. I idziemy. Może lisek się uda. Może lisek się nam trafi? Nie, nie tym razem. Ale za to musimy iść tu.
Got it.
Boli mnie to po prostu. Taka ilość złota. Matko, nie złota, tylko pff, tych muszelek.
Lucky day. Bingo.
Ale nieważne, nieważne. Bierzemy to, bierzemy to.
I think I can make room for you.
Czemu to jest tyle?
If we want to restore those wonders, we're gonna need more of these.
Dajcie mi coś pożytecznego, naprawdę. Jak się tam dokopię i jeszcze mi powiecie, że tam jest nic cennego, to ja się, ja się chyba popłaczę.
Oh yeah, this it's big.
Bird is about to fly.
Dobra. I co mamy? Przynajmniej jakiś blueprint. Czyli blueprinty mamy wszystkie. Czyli tylko ten zwierzak jeszcze nam został. I tak tą wyspę będziemy mieli w stu procentach ukończoną. Dobra. Dobra, to mi pasuje. Więc wracamy do domciu.
Oh yeah, this is seaworthy.
I co robimy? Mały ptaszek. Gdzie jest rodzina ptaszków? Tutaj. Zobaczmy. Nie mały, duży ptaszek przyjdzie. Mały śpi. Będą się cieszyć? Matka wypierniczyła z kosza. A przynajmniej dziecko się cieszy. Z kosza. Z gniazdka. O. No, matka woli sobie tutaj z, bo, z bobrem yy, rozmawiać. Z, z, k, na, na k mi słowo uciekło. Nie konsumować, nie yy, kontrastować. Yy, Konwersować. O, tego słowa szukałam. Mama woli sobie konwersować z biwerkiem. No trudno, każdy ma swoje. Chodźmy zobaczyć, czy tutaj jesteśmy coś w stanie zrobić, czy nie. Jak nie, to y, płyniemy na nową wyspę. A, tu nie jesteśmy w stanie nic zrobić, bo tu potrzebujemy dużo i tu potrzebujemy... Tak, tu potrzebujemy dużo, a tu potrzebujemy jeszcze więcej.
Take fire. I can't get over there till I clear a path, silly.
<clears throat> Prędzej uzbieramy na tego małego, szczerze powiedziawszy. Ale to, wiecie.
Let's go save our friends.
Zawsze coś. Okej, płyniemy na nową wyspę. Złoty clamshell. dwieście, super.
Cha-ching.
Na początek trzech rodziców, pięć bonusów i jedenaście itemów mamy do zabrania. Okej. Te ptaki źle mi wróżą.
On it.
One będą na pewno pieruńsko mocne.
Say hello to eleven times.
Find a shell, win a prize.
W sensie pieruńsko mocne. Dużo zanim pokażcie. Jeden ptak?
My kind of party.
trzysta. O matko. Za co? Nie, nie tego stworka chciałam tu.
Professional coming through.
Dobra, zniszczmy to w ten sposób. Czy mogę przejść tutaj? Do Clamshelfsa? Dobra, zniszczmy to na razie po kolei.
Hey, good thing I ate my berries this morning.
Tam jest tylko clamshelf.
Let me show you how a mammoth gets it done.
Weźmy, zniszczmy tego, to i to.
All right, here comes an extinction. No problem.
I teraz otwórz tego złotego.
Now that shiny
dwieście. Hmm. Zniszczmy to. I to, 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 i to.
Here I come. Your lucky day, huh?
O, w ten sposób myślę, że się gdziekolwiek w ogóle dostaniemy.
Yeah, no problem.
<clears throat> Tutaj mamy królika, dobra. Złota ta, zobaczmy co tam jest. O, kolejny ten blueprint.
Right, here we go.
Dobra. No to co, próbujemy królika, nie? Może się trafi. Pochodnia też może być, bo jest też potrzebna do zaliczenia nam tego, tego. Yy, stworek.
kitten's play.
Raz.
Yeah.
Gotta chop down some trees to make a path.
Muszę zabić też tego stworka. No trudno, trzeba iść dalej. Nie można stać w miejscu.
I got this.
E, ok, odblokujemy sobie, zobaczymy, co, czego wymagają od nas w tym przejściu. A tu mamy, mamy liska. E, Okej, czemu jest na jakieś zapadliny? Tu potrzebujemy trzech rogów.
Need any help?
Skąd ja wezmę trzy rogi? Nie mogę. Matko droga, te rogi to są jakieś po prostu tragedia. Czyli musimy zniszczyć ptaka.
Too much in the way. Gotta clear a path first.
To, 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 to i wtedy dostaniemy się do clamshell, w którym będą najprawdopodobniej tylko jagody. No tak myślałam.
Now that's what I call a win.
No cóż, może uratujmy tego wilka.
Gonna be okay.
Nie jestem przekonana, czy to się uda, no ale zobaczmy.
Just don't move.
Okej, chyba się nie uda. <laughs> No nie pytajcie, skąd moje nastawienie. Strasznie nie lubię tego typu mapek. No, gdzie ja mam teraz jakąś, jakiś ruch? Tutaj, ale to jest z daleka od wszystkiego. No nic, dobra. Wrócę, jak cokolwiek uda mi się ruszyć.
Powiem wam tak, przypuszczam po ilości ruchu, że to miało być łatwe, ale to nie było łatwe. Trudno, wrócę się następnym razem. E, I tu jeszcze mamy jednego. O, Rino. No proszę.
Manny's on the case.
Taka dość sytuacja nieciekawa, bo ojca Rino nie, czy tam matki nie uratujemy.
Bingo.
A czy to dam radę? Dam radę, dobra. No i jego małego też nie. No bo kurde, skąd ja mam tyle diaksów?
So that's what's in
Diaksów. Wybaczcie, ale już mi to chyba tak zostanie. Tyle orzeszków mieć. Tu mamy małą alpaczkę, mamy złą wyspę, tu mamy, o nie, Rino kolejne. A ja myślę, że ja sram tymi orzeszkami, czy co? Dobra, nieważne.
Adventure, here we come. You know, I think I'm getting the hang of this fighting for my life thing.
Sieroty na świecie też istnieją. To nasze... Boże, jaki to był głupi tekst. Jeszcze zaczął coś gadać do mnie. Czekajcie, muszę słuchawki odpalić, bo nie jestem na to przygotowana, żeby ktoś coś do mnie mówił. Wiem, myślę, że zaczynam się przyzwyczajać do tych... War... Aha, walczę za życie rzeczy.
Yeah, you're sure kicking butt with those powerful roundhouse sneezes.
Tak, powinieneś być pewny, y, skopując tyłki y, tym silnym... Nie wiem, co to jest Roundhouse Sneezes. Wygooglujmy to. Bo co innego mi zostało. R A N D H U S Rand... Aha, nie pisze mi się, fajnie. Rand H U S S N E E Z Sneezes. Roundhouse. Czyli Roundhouse kicha. No dosłownie, ten Roundhouse nie jest w żaden sposób tłumaczony.
Hay fever is no laughing matter, my, my, my friends. Shoo.
O nie, gorączko. Yy, gorączka nie znaczy? Nic nie znaczy, moi przyjaciele? Albo gorączka nie ma znaczenia? Czekajcie. On kichnął. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Nie wiem, laughing. Odnoszę wrażenie, że tu jest bardzo dużo takich mm, z języka angielskiego tych, yy, tak jak u nas mamy, wiecie, powiedzenia, przysłowia i tak dalej, nie da się ich dosłownie przetłumaczyć. To samo jest z angielskim, mają tam swoje te takie... Zapomniałam, jak to się nazywa. No dobra. Dobra, dobra. Co możemy zrobić jeszcze? Chyba nic. I wiecie co, ja bym się skłoniła ku temu, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. I po prostu sobie zacznę kolejną część. Zrobimy sobie fishing hole. Niech będzie fishing hole.
Now this place is
Żeby po prostu... Aha, tylko na to czekali. No dobra. No dobra. Muszę częściej patrzeć na te zadania.
The herd!
Eee, tutaj co?
Adventure has called, and Sid will.
Defeat enemies. Okej. Ja wiem, gdzie będą enemies. Oni będą gdzieś tu pewnie.
If mammoths were meant to swim, we'd have gills.
Sobie weźmiemy tych tańszych.
Careful, guys. We don't know what's out there.
Popatrzcie, raz,
On it.
dwa, trzy, cztery. Po to się ich zostawia właśnie.
Let me at it.
Just doing my saberly duty.
Dzięki. O, kolejne do odebrania. To jest do akcepta, to jest do odebrania.
What's the worst that could happen?
No to tego minigama będziemy robić oczywiście, bo i tak potrzebuję.
Count on Sid.
Ale jak już jestem, to zaczekam na to. to. E, także co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!